Witam w piątym odcinku serii Historie Wielkiego Stepu. Dzisiaj opowiem Wam o Awarach. A zaczęło się wszystko w szóstym wieku, daleko, daleko w Azji, kiedy lud zwany Göktürk utworzył tam potężny kaganat, który rozciągał się aż od Chin po Morze Kaspijskie. Spowodowali oni kolejną migrację ludów w rejonie Wielkiego Stepu i tym razem właśnie Awarowie byli tymi, którzy opuścili tereny środkowej Azji, napierani przez Göktürków, i przybyli na niziny europejskie, gdzie powstała próżnia po pokonaniu przez Germanów głównie i Słowian Hunów. Kaganat Awarski to nie był jednolity monolit etniczny, jeżeli o to chodzi. Sami Awarowie byli spokrewnieni z Mongołami, ale ich nie było na tyle dużo, żeby zapewnić całe zasoby ludzkie dla tego tworu politycznego. Dlatego jeżeli mówimy o Awarach, to na pewno nie byli to tylko ci podobni do Mongołów koczownicy, ale też było w ich szeregach mnóstwo pozostałości huńskich. Byli też Jazygowie, byli Alanowie. Także taki konglomerat koczowników wspólnie nazywamy właśnie mianem Kaganatu Awarskiego. Pierwsza wzmianka o Awarach pochodzi z pięćset pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy to wysłali oni poselstwo do Konstantynopola i zostali ochoczo najęci na służbę cesarza, jako siła pacyfikująca nieprzychylne Bizantyjczykom ludy barbarzyńskie na północ od ich limesu. Na marginesie, główną koncepcją dyplomatyczną w stosunku do barbarzyńców od czasów Imperium Romanum już było napuszczanie jednych na drugich, aby zajęci walką między sobą nie mieli ni to czasu, ni ochoty na atakowanie limesu Imperium. Tak też stało się i tym razem. Awarowie spacyfikowali kilka plemion zamieszkujących step pontyjski i przesuwali się coraz bardziej na zachód, aż w pięćset sześćdziesiątym drugim roku stanęli nad Dunajem. Tym razem znów zostali obsypani złotem przez Bizancjum i udali się na podboje w kierunku północno-zachodnim, w samo serce Germanii.
Tutaj, w Turyngii, doszło do wielkiej bitwy pomiędzy Frankami i Awarami, w której to ciężkozbrojna piechota germańska z potężnymi toporami w ręku rozgromiła na dogodnym dla siebie terenie konnych wojowników awarskich. Ta porażka była dla nich ważną lekcją, bo kiedy najechali Franków cztery lata później pod wodzą nowego kagana, Bojana, mieli już za sobą liczne kontyngenty piechoty, które pomogły im osiągnąć zwycięstwo. Awarowie pragnęli osiedlić się na stałe na terenie Tracji, lecz Bizancjum nie było zainteresowane posiadaniem tak silnych i agresywnych sąsiadów. Zaproponowano Bojanowi, aby zajął dla siebie Nizinę Panońską, co poparte złotem zyskało uznanie kagana. Problem jednak był taki, że tereny te zajmowało od dziesięcioleci germańskie plemię Gepidów. Bojan zawarł więc sojusz z Longobardami i wraz z nimi zmiażdżył on gepickie państwo, po czym Awarowie zajęli tereny dzisiejszych Węgier, a Longobardowie, zachęceni siłą czy to perswazją, nie wiadomo, wyruszyli na północne Włochy i tam dokonali podboju, po czym osiedlili się na dłużej, a kraina ta do dziś zwana jest Lombardią. Problem w tym, że północne Włochy było świeżo odzyskanym terenem Bizancjum, z którego to kilkanaście lat wcześniej Justynian Wielki wypędził Ostrogotów i przywrócił tą prowincję do odbudowywanego przez siebie imperium. Dlatego około pięćset osiemdziesiątego roku naszej ery, po około dwudziestu pięciu latach pokojowych stosunków pomiędzy Awarami a Bizancjum, nastaje czas otwartej wrogości. Kagan Bojan rządzi w tym czasie ogromnym obszarem od Dniepru po Bawarię i od Wisły po Dunaj. Awarowie aktywnie wspierają przesiedlenia Słowian ze wschodu na zachód i z północy na południe. W tym właśnie czasie liczne plemiona słowiańskie zasiedlają tereny dzisiejszej Bułgarii, Macedonii, północnej Grecji, Serbii, Chorwacji, Austrii, Bawarii, a także większość Połabia. Awarowie stworzyli sobie ze Słowian wygodny bufor odgradzający ich od wrogów, czy to Franków, czy Bizantyjczyków. Polityka ta miała jednak na nich się niebawem bardzo zemścić. Tymczasem na przełomie szóstego i siódmego wieku Awarowie urządzali regularne rajdy na tereny bizantyjskie, uprowadzając jeńców i biorąc wysokie okupy w złocie, a ich kaganat rósł w siłę, szczególnie, że bardzo często dogadywali się oni z Sasanidami i atakowali Bałkany dokładnie wtedy, kiedy wojska bizantyjskie były zajęte odpieraniem ataków Sasanidów w Syrii czy też Armenii.
Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku i w kilku innych na tym kanale, e, Słowianie rozpoczęli swoją karierę na arenie europejskiej pomiędzy piątym a szóstym wiekiem, od kiedy to Germanie opuścili tereny wschodniej i środkowej Europy, a ich miejsce zajęli Słowianie. I wówczas właśnie przybyli Awarowie, którzy ze Słowianami zrobili pewne takie ciekawe połączenie, ponieważ stanowili oni ich siłę bojową, jako, jeżeli chodzi o piechotę. Awarowie oczywiście jeździli konno, ale czasami potrzebowali pieszych wojowników, żeby radzić sobie z fortyfikacjami, z terenami górskimi i tym podobnymi. I ci Słowianie, którzy zgodzili się z nimi współpracować, właśnie służyli jako taka piechota awarska. E, dowody historyczne pokazują, że po prawdopodobnie pierwszych porażkach Słowian z Awarami i po wycinaniu ich niemiłosiernym przez tych koczowników, większość Słowian jednak współpracowała z Awarami, choć ta współpraca nie była łatwa, i wolała jednak zginąć na wojnie lub przeżyć tą wojnę i wrócić do domu, niż na pewno zginąć walcząc z Awarami. Ta współpraca trwała przez dobre dziesięciolecia, aż do sześćset dwudziestego szóstego roku, kiedy to Awarowie zorganizowali wielką wyprawę w kierunku Konstantynopola. Postanowili zdobyć to najwspanialsze miasto świata ówczesnego. I oczywiście wraz z nimi też ruszyły tysiące słowiańskich wojowników, którzy mieli pomóc w oblężeniu tego wspaniałego miasta. Cóż się wydarzyło? Pod Konstantynopolem Awarowie doznali wielkiej klęski. Klęska była tak potężna, że rozeszła się szerokim echem po środkowej Europie i spowodowała ogólnosłowiański bunt przeciwko awarskiemu jarzmu. Praktycznie wszystkie plemiona słowiańskie wówczas powiedziały Awarom do widzenia, nie chcemy was już, i zrzuciły ich zwierzchnictwo. Awarowie pozostali tylko i wyłącznie na Nizinie Węgierskiej, gdzie czuli się dobrze i gdzie nie mieli pod sobą Słowian. Wtedy też powstało państwo Samona, pierwsze znane w historii słowiańskie państwo, założone przez prawdopodobnie frankijskiego możnowładcę lub kupca. I państwo to istniało przez kolejne trzydzieści lat, radząc sobie z jednej strony z Frankami, z drugiej strony oczywiście z Awarami, którzy nie zniknęli, tylko byli mocno osłabieni. Ale po upadku państwa Samona około sześćset sześćdziesiątego roku Awarowie wracają też, regenerują powiedzmy siły po tej porażce pod Konstantynopolem. Kolejne pokolenie koczowników wsiada na konie i zaczyna się coś, co w historii nazywane jest drugim kaganatem awarskim.
Mimo że końcówka siódmego wieku naszej ery to niezwykle mroczny wiek w historii, bo danych na ten temat jest naprawdę niewiele, to doszło wtedy do bardzo istotnych zmian we wschodniej części Europy. Po pierwsze, korzystając z upadku pierwszego kaganatu awarskiego, tereny na północ od Kaukazu zajmuje kolejny lud pochodzenia tureckiego – Chazarowie. I od tego momentu będą oni tu panować przez kolejne trzysta lat, tworząc kaganat chazarski, zniszczony dopiero przez kniaziów Rusi Kijowskiej, ale o tym wszystkim będę opowiadał jeszcze szerzej w jednym z kolejnych odcinków, bo Chazarowie to był niezwykle ciekawy lud. W siódmym wieku także rozpada się konfederacja koczowników mieszcząca się na terenie dzisiejszej Ukrainy i składająca się przede wszystkim z tureckich Bułgarów. Powoduje to migrację znacznej części z nich na południowy wschód do Tracji i powstanie Kaganatu Bułgarskiego, o którego niezmiernie ciekawej historii możecie dowiedzieć się z filmu, który umieszczam w opisie, który nagrałem już kilka miesięcy temu. Tak więc Awarowie w siódmym wieku zostali bardzo mocno ograniczeni na wschodzie, najpierw przez Chazarów, potem przez Bułgarów. Na południu wyemancypowane plemiona słowiańskie zaczęły tworzyć swoje państwa. Mowa tutaj przede wszystkim o Serbach i Chorwatach. Na zachodzie z kolei Frankowie coraz bardziej rośli w siłę, aż do szczytu swojej potęgi za panowania Karola Wielkiego. W początkach ósmego wieku z Turyngii i Bawarii zostali wyparci Słowianie. W ich posiadaniu została jedynie Karyntia, leżąca w dzisiejszej Austrii. Wspólnymi siłami Frankowie i Słowianie bronili się tutaj przed awarską agresją. Karyntcy Słowianie zostali włączeni do imperium Karola Wielkiego dopiero na początku dziewiątego wieku. W północnych Włoszech, jak pamiętamy, zagnieździli się Longobardowie, których Frankowie pragnęli sobie podporządkować. Awarowie cały czas trwali w sojuszu z tym germańskim ludem i kiedy frankijskie armie przekraczały Alpy, by najeżdżać Longobardów, Awarowie często stawali po stronie tych ostatnich. Wreszcie pod koniec ósmego wieku Frankowie ostatecznie pokonali Longobardów i teraz ich głównym przeciwnikiem na zachodzie stali się Awarowie, co samo w sobie już nie najlepiej im wróżyło, nie mówiąc już o sytuacji na wschodzie, gdzie w ósmym wieku Kaganat bułgarski cały czas rósł w siłę i napierał na tereny zajmowane wcześniej przez Awarów od południa i wschodu.
To wszystko doprowadziło do serii kampanii wojennych prowadzonych przez Franków w głąb Panonii od siedemset osiemdziesiątego ósmego roku, a skończyło się całkowitą kapitulacją ostatniego awarskiego kagana w siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku i jego zgodą na chrystianizację. Upadek Awarów był także na rękę Słowianom. Dzięki temu narodził się potężny byt polityczny zwany Państwem Wielkomorawskim, a link do odcinka o tym państwie znajdziecie również w opisie. Ostatecznie Awarom na początku dziewiątego wieku kres położyli Frankowie od zachodu i Bułgarzy od południowego wschodu. Nie byli oni już w dziesiątym, w dziewiątym wieku właściwie zagrożeniem dla Europejczyków, a kiedy niecałe sto lat później Węgrzy przybyli na nizinę od tej pory nazwaną węgierską, to resztki Awarów zostały dołączone do ich koczowniczego państwa. Jak to było z tymi Awarami na ziemiach polskich? Mamy przecież liczne znaleziska typowo awarskich ozdób. Szczególnie sławne są brązowe okucia pasa znalezione na kopcu Kraka w Krakowie. Uważam, że południowa Polska długo znajdowała się pod politycznym wpływem Awarów. Nie osiedlili się oni tutaj na stałe, lecz pobierali daniny oraz rekrutowali wojów do swojej armii. A co z zagadkowymi kopcami krakowskimi, Wandy, Kraka? Są to dość unikatowe na skalę polską budowle. Podobny też mamy jeszcze w Przemyślu, zwany Kopiec Tatarski. Wiem, że większość z Was będzie tym oburzona, nazwie mnie niemieckim sprzedawczykiem i inne takie, które lubicie wypisywać sobie pod moimi filmami. Ale powiem uczciwie, że jak dla mnie krakowskie kopce są dziełem Awarów. Słowianie nie mają tradycji budowania tego typu grobowców. Awarowie natomiast panowali tutaj przynajmniej przez pięćdziesiąt lat za czasów pierwszego Kaganatu, a być może także w czasie swojej drugiej, słabszej emanacji w ósmym wieku naszej ery. Moim zdaniem to z ich inspiracji doszło do powstania tych wielkich budowli, lecz nie rozstrzygniemy pewnie już dziś, czy były to rzeczywiście groby awarskich kaganów, czy też słowiańskich książąt, którzy pragnęli pochować się na zagraniczną modłę. Ja przychylam się raczej do tego drugiego twierdzenia, bo my, Słowianie, mamy paskudną cechę kopiowania zagranicznych wzorców kulturowych zamiast pielęgnowania własnych tradycji. E, dziękuję Wam za uwagę w tym odcinku o Awarach. Zapraszam na kolejne. Będzie o Chazarach, będzie o Bułgarach, będzie o Pieczyngach, Połowcach, Mongołach, Turkach i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia. Hej! Jedziemy!